Witajcie! Dzisiaj mam nowe zabaweczki polskie od Aquaela, zestawy akwariowe OPTI SET, akurat mam 125, kolor czarny i biały. Są oczywiście jeszcze większe, tu Wam wkleję smaki, ale wiecie, no tutaj łatwiej mi operować z małym akwarium niż z większym. Także zobaczymy, co w środku. Zapraszam serdecznie na film. No to zobaczmy sobie, co z pierwszej strony pudełka. Aquael OPTI SET 125, wymiary akwarium 81 na 36 na 51 cm. Zestaw akwariowy, made in Poland, 2 lata gwarancji. Dobra, co my tu mamy jeszcze? 28 kWh na 1000 godzin, LED Tube Sunny, dzień, noc, 2 razy 14 watów. No klasa energetyczna A++, to jest model czarny, mam tam jeszcze drugie pudełko z białym, strona producenta, dołącz do nas, tak, Facebook, Instagram i tu góra, ok. No z drugiej strony pudełka dokładnie to samo. No i plecki takie same jak przód. Tak akwarium prezentuje się w całej okazałości. No to przyjrzyjmy się mu z bliska. Zobaczcie, góra plastik, nie żadna naklejona folijka. Tu mamy jeszcze folię zabezpieczającą, no bo to jest białe, żeby się nie porysowało. Łatwe karmienie. Świetna plastikowa ramka zabezpieczająca, zabezpieczy nam rogi przed ukruszeniem. Nie jakaś taśma. Najważniejsze, czyli szyby w naszym akwarium. Przód i boki są OptiWhite, tył i dół to zwykły float. No ale wiadomo, że patrzymy akwarium albo z przodu, albo z lewej i prawej strony. No, rzadko kto patrzy z tyłu, szczególnie, że z tyłu sobie możemy nakleić jakieś tło.
Fajnie tutaj widzę. Pokażę Wam z bliska. Szkło jest bardzo dobrze tutaj widzę wypolerowane. Frez trapezowy. Nie ma się do czego przyczepić. No to zajrzyjmy sobie do środka. Zobaczcie, jak to się fajnie otwiera. Tada! Bajka. Mamy tutaj dużo miejsca na oświetlenie. W standardzie mamy dwie belki, można to tak nazwać, oświetleniowe Sany. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, że tych belek można dać drugą, trzecią, czwartą, piątą, sześć spokojnie, a na upartego 7 tu wejdzie. I to zobaczcie, jeżeli chcemy się dostać do środka, przesuwamy sobie i możemy to sobie otworzyć lub całkiem wyjąć i mamy swobodny dostęp do akwarium. Kolejna zmiana, zobaczcie, mamy w końcu niepółokrągły otwór na wyloty i wloty z filtra. Dzięki temu możemy je położyć równo. Tu mamy fajne, grube, plastikowe, nic się nie stanie. Tutaj jedna rzecz mnie martwi. Zobaczcie, jak otwieramy sobie to nasze oświetlenie, podnosimy do góry, to ten profil nie ma tutaj żadnego zabezpieczenia i rysuje nam ten plastik. Przydałaby się tutaj jakaś osłonka. Dobra, ale otwórzmy to sobie jeszcze i zobaczcie, akwarium posiada wzmocnienia. Tutaj mamy wieszak na przewody i tutaj od środka bezpieczną warstwę silikonu. Zanim pokażę Wam drugi smak, czyli kolor czarny, to zobaczymy, czy da się stuningować to fabryczne oświetlenie. O oświetlenie profesjonalne, mam tutaj Mitoję 60 cm. Spróbujemy ją po prostu dodać. Tada! Udało się. Mamy teraz profesjonalne oświetlenie z Mitoją. A tak to wygląda.
Dobra, biały zestaw wiemy, jak wygląda. To teraz na przyspieszeniu z nastrojową muzyczką obejrzymy sobie zestaw czarny. Maestro, muzyka. No to podsumujmy sobie nasze polskie nowe zestawy akwarystyczne, akwariowe. Na plus plastikowa obwódka, ramka zabezpieczająca, plastik u góry zabezpieczający, szyby OptiWhite, łatwy dostęp do zbiornika, elegancko wyciągamy oświetlenie, wygodne otwory montażowe na przewody, wloty, wyloty wody. Wiecie, co jest najlepsze? Że tutaj cena jest też bardzo dobra. Trzymajcie się ciepło, cześć! Lista produktów oraz link do zestawu znajdziesz w opisie filmu.